No Rafi, specjalnie dla ciebie kombinezon stary kupuję za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Tylko sprzedaję pęga za trzydzieści. Gdzie jest mój pęk? W schowku. Biorę go, trzydzieści pęk. Znalazłem, za to też było. I mam ponad sto tysięcy. I patrz. Najsilniejszy na New Game Plus kostium. Specjalnie dla ciebie. Unikat. Zobacz. Ja dziękuję. Ciekawe, co to jest. Jak on będzie wyglądał? Masakra. Teraz z H D R-em gram. W H D R-ze chyba jednak lepiej, tylko musisz na maksa wszystko doładować. Ja pierdykam, Predatora mam. Miałeś to? Stary, to jest na New Game Plus. Ja mam schemat. Zajebiste. Ja to jeszcze chyba będę grał, bo ta gra mi się coraz bardziej podoba. Stary, to jest masakra. Taki kostium, że ja pierdykam. Co to w ogóle jest? Zobacz. Makabra. Stary, zobacz. Dead Space. U S M Valor. Ale mam, kurwa, sprzęt. Dziewięć tych mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na maksa mam. To jest maks. Kurwa, ta gra jest zajebista, naprawdę, miałeś rację. Szkoda, że ja w to wcześniej nie grałem. Nie chciałem w horrory grać, ale teraz gram. No dobra, co teraz mam zrobić? No idziemy, kończymy pierwszy poziom. I dziękuję. Zobaczymy, jak to daje. Warsztat to save'ik. Tu był save. Dobra, zapiszemy. Także gra Kosmos.